Witam w kolejnym odcinku na kanale. Zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że ten odcinek ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym, niczym w tym stylu. Po prostu to są moje prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny. No siemanko, witam serdecznie, z tej strony Jakub Inwestor. Witam w kolejnym odcinku tutaj na kanale w ramach cyklu pięć ruchów do dwóch milionów P L N. No już minęły około trzy tygodnie od startu tutaj tego e, mojego portfela pierwszego ruchu. No i pora na odcinek tutaj numer cztery, e, który jak tutaj widzicie, widzicie nazwałem Cashuje się na tekście, gotówka i pierwszy gaming w portfelu. Ehm, także no tutaj kolejne zmiany <laughs> zostały dokonane przeze mnie gdzieś tam w ramach tego portfela pierwszego ruchu, czyli tak jak tutaj opisuję, no sprzedałem mój pakiet akcji tekstu. Potem tam powiem jeszcze dokładnie po ile i dlaczego. I, i generalnie ten odcinek właśnie będzie podzielony na kilka segmentów. Za chwilę Wam pokażę, jak ten portfel w zasadzie wygląda na dzień tam trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli po zamknięciu sesji, jak ktoś tam się proporcjonalnie rozkłada. Potem omówimy sobie jeszcze po kolei te zmiany, czyli powiem, dlaczego sprzedałem tekst, dlaczego pojawił się tam jedna spółka gamingowa, dlaczego się pojawiła w portfelu i dlaczego właśnie ta, a nie inna. A także no, dlaczego się w, też w tym portfelu pojawiła gotówka, bo też pojawiła się pozycja gotówkowa. No i na sam koniec, jak zwykle, pokażę Wam wyniki tego portfela, jak to się tam prezentuje na chwilę obecną. <laughs> Tak już w tym momencie mogę zdradzić, że nadal jesteśmy tutaj na plusie, także nadal portfel jest, jest w zarobku, co prawda mniejszym niż, niż w poprzednim odcinku, no ale to akurat tutaj zważając na to, że mamy korektę na gdzieś tam szerokim rynku tutaj G P W, no to, to, to raczej nie powinno też dziwić, że ten portfel trochę też nasz e, osłabł. No dobra, także przejdźmy do prezentacji tutaj najpierw procentowej tutaj e, portfela. E, no i tak tutaj wygląda portfel pierwszego ruchu na e, trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego po zamknięciu sesji. E, no i jak widzicie, no doszło tutaj do raczej dość takich sporych <laughs> zmian względem poprzedniego razu, jak widzieliście ten portfel.
To, co się nie zmieniło, może zacznijmy od tego, no to nie zmieniło się tutaj X T B z dziesięcioprocentowym udziałem, a także Torpol z udziałem dwunastoprocentowym. Wcześniej to było dwanaście i pół procent, no ale to takie, tutaj z tymi dwoma pozycjami nic nie robiłem, czyli tutaj bez zmian X T B i Torpol, tak? Pojawiła się piętnastoprocentowa pozycja gotówkowa, wynikająca z kilku tutaj zmian, między innymi z, z tego, że skeszowałem się na tekście. To skeszowanie się było po cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziesięć groszy dokładnie. Potem jeszcze będę tam mówił dokładnie, dlaczego tak i jak będę omawiał tekst. No i tutaj jeśli chodzi o newag, też tam pozycja się zmniejszyła do trzydziestu procent tutaj portfela i zmniejszyłem również nieco pozycję na Mirbudzie. Ona się zmniejszyła do osiemnastu procent tak naprawdę. Ja chciałem zmniejszyć do dwudziestu procent, ale tak naprawdę jak sobie podliczyłem już pod wartościach, bo tam ten mirbud trochę jest w stracie też u mnie, no to to jest tak naprawdę osiemnaście procent w tym momencie. E, czyli, czyli można powiedzieć, że e, sprzedaliśmy tekst, skeszowaliśmy się trochę na Newagu, trochę na Mirbudzie, no i stąd jeszcze mamy w związku z tym piętnastoprocentową pozycję gotówkową, a mm, za piętnaście procent tego portfela, jak widzicie tutaj zakupiłem akcję spółki Creepy Jar, a więc spółki gamingowej, którą uznałem, że po prostu ta spółka jest aktualnie w dość atrakcyjnej cenie i uznałem to, że to jest taka, można powiedzieć, długoterminowa okazja, a z racji tego, że te ruchy mają być tutaj w zakresie, tak jak mówiłem, dwanaście osiemnaście miesięcy, no to stwierdziłem, że możemy, możemy jak najbardziej coś takiego do portfela tutaj, jak ten Creepy Jar, załadować. To jest zresztą też spółka, którą kiedyś dawno temu rozgrywałem i to jest spółka, na której najwięcej w ogóle zarobiłem w całej mojej historii inwestowania na giełdzie, bo w sensie najwięcej nominalnie, bo to było zarobek tam powyżej stu czterdziestu tysięcy złotych. No, ale teraz ta sytuacja na gamingu jest trochę inna też. Też będę jeszcze do tego Creepy Jaru wrócimy, także, także, także jeszcze za chwilę będę o tym mówił. Natomiast no, portfel, jak widzicie, procentowo tak się kształtuje obecnie. trzydzieści procent newag, osiemnaście procent mirbud, piętnaście procent Creepy Jar, piętnaście procent gotówka, dwanaście procent Torpol, dziesięć procent X T B.
I, i myślę, że ten portfel już jeszcze go być może będzie takie delikatne liszowanko, poliszowanko jeszcze tego portfela. Jeszcze być może tutaj na pewne ruchy się zdecyduje, natomiast już yy, myślę, że tutaj tych ruchów gdzieś tam nie będzie, nie będzie zbyt wiele w najbliższym czasie. Eee, tak jak mówię, ewentualnie jeszcze spodziewam się, że być może w grudniu jeden ruch wykonam eee, i w styczniu jest możliwe, że wykonam jeden, dwa ruchy, eee, a potem wydaje mi się, że to będzie w miarę się gdzieś tam stabilnie trzymało. No dobra, także pora teraz na omówienie sytuacji na konkretnych spółkach, czyli zaczniemy od tekstu, który tutaj no, został przede, przeze mnie po prostu sprzedany. No i tutaj mamy wykres tekstu na bankierze trzymiesięcznym. No i co, dlaczego ja ten tekst sprzedałem? Po prostu zauważyłem, że kurs no, doszedł do takiego punktu oporowego w okolicach siedemdziesięciu złotych. Ja bym powiedział nawet, że to jest taki, tu, tutaj widzicie, macie nawet tutaj to sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia, ja tam po sześćdziesiąt dziewięć dziesięć sprzedawałem, aczkolwiek ja bym nawet powiedział, że to jest taki, to jest taka strefa oporowa, że to nawet nie jest taki jeden punkt tutaj, tylko bo tutaj też, o, tu było wcześniej było taki jakby dołek na tym siedemdziesiąt trzy, to dość długo trzymało. I ja bym powiedział, że ten taki opór jest właśnie tutaj w tych okolicach, tak to nazwijmy, siedemdziesięciu złotych. Ja akurat sprzedałem po sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziesięć groszy, bo no uznałem, że to już jest taka cena, powiedzmy to, satysfakcjonująca dla mnie i po takich pieniądzach sprzedałem i gdzieś tam wypiąłem tą pozycję ze swojego portfela, a jak ktoś tam śledził od samego początku ten mój portfel, to wie, że z tym tekstem tak naprawdę startowałem tutaj na stracie minus trzynaście procent, bo po prostu to była taka stara pozycja jeszcze ze stratą gdzieś tam trzymana przeze mnie, po prostu jakiś tam mały pakiet ze stratą trzymany i, i ja z nim tak tutaj zaczynałem ten, ten portfel, potem sobie gdzieś tam tą średnią zbiłem chyba do sześćdziesięciu sześciu złotych czy coś takiego, no także była okazja tutaj po prostu wypiąć się gdzieś tam z tej pozycji z zyskiem, no i stwierdziłem, że to zrobię, no bo tutaj to odbicie było jednak dość dynamiczne na tym tekście, od pięćdziesięciu dwóch złotych tak naprawdę, tutaj był dołek pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt dwudziestego drugiego listopada, czyli mówimy tutaj tak naprawdę o zakresie ruchu rzędu no prawie czterdzieści procent. To jest mniej więcej trzydzieści pięć procent. Zakres ruchu jest z pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt na siedemdziesiąt, tak? To jest, to jest więcej niż trzydzieści, no mówię, z trzydzieści pięć procent to będzie ruch, czyli to jest no taki ruch, po którym jednak można się spodziewać korekty i no dlatego głównie tutaj ten tekst sprzedałem. Poza tym też nie jestem jeszcze tak do końca pewien sytuacji w spółce, chociaż no gdzieś tam Ostatnio, na ostatni gdzieś tam raport finansowy rynek zareagował euforycznie, że tam spółka zapewnia odnośnie tego, że tam sytuacja w, w ostatnich miesiącach uległa gdzieś tam poprawie, jeśli chodzi o te wskaźniki churn klientów i tak dalej, i, i że e, sytuacja gdzieś tam wygląda stabilnie, e, no to ja gdzieś tam e, wolę, wolę tutaj zaczekać na K P I, które się pojawią w styczniu e, i wtedy gdzieś tam będę miał pełny też ogląd sytuacji tej na tym tekście e, i zobaczymy, bo tutaj może być różnie z tym podmiotem, nie wykluczam, że on będzie dalej rósł, ale moim zdaniem po takim odbiciu <clears throat> jest duża szansa na to, że dojdzie do korekty tutaj, także na to, na to dziś tutaj gram, <clears throat> na to, że raczej ten kurs tekstu po prostu się cofnie w najbliższym czasie, czyli to jest takie zagranie gdzieś tam moje, bym powiedział, mające na względzie jakby i technikę, i też takie trochę spekulacyjne, że jednak moim zdaniem ta sytuacja jeszcze tutaj nie jest do końca klarowna, jeśli chodzi o ten tekst, tak? Także może być kurs, uważam, nadal tutaj pod presją. No i pora teraz na spółkę, którą tutaj dodałem do portfela, czyli creepyjar. I tutaj co stoi za tym, że ja tą spółkę dodałem do portfela? No po prostu uznałem, że spółka jest generalnie rzecz biorąc to na atrakcyjnych poziomach cenowych i, i, i to jest główny powód tutaj, dlaczego ja tą spółkę dodałem do portfela, chociaż to jest taki spadający nóż, można powiedzieć trochę, jak się popatrzy, szczególnie zobaczcie w większym zakresie na ten wykres, no to to nie wygląda <laughs> najlepiej. Ja pamiętam, jak w dwa tysiące dwudziestym roku ja tutaj to grałem, zobaczcie co kurs poszedł na ponad tysiąc złotych. Ja wtedy pamiętam po tysiąc sto w ogóle sprzedawałem tego Creepy Jara, kupując go gdzieś po trzysta mniej więcej i po ponad tysiąc sprzedawałem, tysiąc sto złotych, tylko że to było w dwa tysiące dwudziestym roku, nie? Teraz zobaczcie, odkupiłem po dwieście pięćdziesiąt mniej więcej, także mogę, mogę powiedzieć wszystkim, e, którzy wtedy nie wierzyli e, we mnie, e, że uda mi się to zrobić. Mogę teraz z tego miejsca powiedzieć kółeczko, kółeczko panowie i to pełne. <laughs> I to pełne, prawda? Czyli kupiłem po trzysta, sprzedałem po tysiąc sto i jeszcze odkupiłem taniej tak naprawdę niż miałem e, za pierwszym razem, chociaż no, nie, nie, nie będę ukrywał, że tutaj dużo mniejszy pakiet i powiem szczerze, że teraz nie nastawiam się na to, żeby tutaj kurs miał e, powyżej tysiąca złotych e, znowu pójść, bo tutaj jednak to, to był szał związany z sukcesem koopa Green Hella e, i, i to spowodowało takie dzikie wzrosty wtedy na tym kursie.
No a teraz sytuacja na gamingu jest zupełnie inna, nie jest taka kolorowa. Natomiast no, uznałem, że tutaj już, y, jeśli chodzi o ten poziom, dotarliśmy tak naprawdę do ciekawych poziomów tutaj wsparcia już. Y, czyli tak jak gdzieś tam niektórzy widzę mówią, że na przykład na jedenaście bit, eleven bit Studios nie ma gdzieś tam wsparcia i tak dalej. No to akurat uważam, że na Creepy Jarze właśnie jest tu wsparcie. Bo zobaczcie, tu taki stary szczyt był na dwieście czterdzieści sześć złotych. Yy, czyli to ten poziom powinien stanowić jakieś wsparcie. I najprawdopodobniej stanowi, bo jak sobie zobaczycie, to kurs zareagował mniej więcej na okolicy tego poziomu, bo to zeszło tutaj na dwieście czterdzieści jeden, nawet było dwieście czterdzieści, było minimum, no ale te dwieście czterdzieści powiedzmy zostało wyciągnięte i że to jest poziom podobny do tego starego, starego szczytu gdzieś tam z dwa tysiące dziewiętnastego roku, e, kiedy wtedy kurs tam chodził, e, w tych widełkach sto dwieście złotych i właśnie tutaj ten stary szczyt był na te dwieście gdzieś tam, e, no nawet czterdzieści osiem, tak, ale tutaj po zamkach macie dwieście czterdzieści sześć, to ja uznałem, że, że, że to jest taki poziom, który faktycznie może być broniony. No i tutaj rynek, tak jak mówię, na razie próbuje jakby tutaj to bronić, te dwieście czterdzieści złotych. I myślę, że tutaj jest jakaś szansa, że faktycznie te spadki zostaną zahamowane, a jeśli nie, no to być może, być może niżej zejdziemy. Natomiast tak jak mówię, długoterminowo moim zdaniem to jest okazyjny poziom cenowy, jeśli chodzi o tą spółkę, bo ja spółki gamingowe dzielę na tak naprawdę dwie kategorie. Spółki, które umią robić gry komputerowe i tutaj się znajduje tak naprawdę no sześć, maksymalnie siedem spółek z polskiej giełdy i spółki, które nie umią robić gier komputerowych. I Creepy Jar znajduje się w tej pierwszej kategorii, czyli to są akurat, to jest akurat, to są akurat ludzie, którzy potrafią robić te gry. Co prawda oni zrobili tylko jedną grę, więc ten pipeline jest, można powiedzieć, krótki, jeśli chodzi o, o konkretnie tą spółkę, natomiast też twórcy no, pracowali wcześniej w Techlandzie, a więc no, pracowali przy takich produkcjach jak Dying Light, więc wiecie, no to <clears throat> jakieś tam e, dość spore doświadczenie mają w tym temacie. No i jeśli chodzi o tą ich jedyną produkcję, Green Hell, no to to była akurat produkcja bardzo udana, bo mamy tutaj, zobaczcie, opinię na Steamie na poziomie osiemdziesięciu sześciu procent, a ostatnie recenzje na poziomie dziewięćdziesięciu procent i to jest no naprawdę jakościowo gra e, zrobiona bardzo dobrze. E, to jest, to jest survival, ale no tutaj na pewno nie można zarzucić, e, patrząc na tą grę nawet dzisiaj, chociaż to jest gra z roku dwa tysiące dziewiętnastego, że twórcy nie potrafią robić gier. <laughs> Także, także tutaj, tak jak mówię, mamy do czynienia z spółko, ze spółką, która potrafi robić gry, która ma w swoich szeregach specjalistów, no i została bardzo mocno przeceniona, tak? I ja po prostu gram tutaj na to, że uważam, że akurat ta spółka została za bardzo przeceniona, czyli ten Creepy Jar, bo mamy do czynienia tutaj w tym momencie z kapitalizacją na poziomie stu osiemdziesięciu milionów złotych. C Z jest niby dwadzieścia, więc ktoś może powiedzieć, że no C Z dwadzieścia to drogo, ale jak sobie zobaczycie, wejdziecie sobie w wyniki finansowe, to tak naprawdę widzicie, że zazwyczaj ten wynik kwartalny jest w okolicach tam trzech, trzech i pół miliona zysku. Tutaj mieli stratę w Q cztery, ale jakbyśmy taką średnią sobie gdzieś tam, takie średnie tempo monetyzacji cały czas, bo to jest cały czas monetyzacja, one te zyski mają cały czas z monetyzacji tego Green Hella, czyli tej starej gry ich, tej pierwszej, no to można powiedzieć, że ta monetyzacja cały czas gdzieś tutaj oscyluje, nawet widzicie ostatni kwartał trzy i pół miliona zysku, czyli to cały czas oscyluje, powiedzmy takie tempo roczne na czternaście milionów, nie, jakby to trzymali, no to wiecie, no to czternaście milionów rocznie powiedzmy, że, że takie tempo roczne ich, ich gdzieś tam realne cały czas na bazie tego Green Hella jest, a kapitalizacja sto osiemdziesiąt milionów, czyli mówimy o C Z trzynaście, czy nawet nie, dwanaście siedem, dwanaście osiem, coś takiego. No to ja uważam, że jak na gaming to jest bardzo tanio. To jest bardzo tanio, tym bardziej, że spółka jest, <clears throat> jak sobie zobaczycie jeszcze w ogóle do aktywów, to oni nawet do aktywów są tani, bo kapitalizacja jest sto osiemdziesiąt milionów, a zobaczcie, kapitały własne mają sto jeden. Czyli no to już nawet po takich gdzieś tam wskaźnikach dla starej ekonomii, e, którymi się posługują starzy ludzie, że się tak <laughs> wyrażę, czyli C W K, to nawet po takich wskaźnikach już, już ta spółka wygląda, bym powiedział, ciekawie. E, także <clears throat> no uważam, że tutaj, tutaj jest, jest, jest potencjał. No ten, te spadki zostały wywołane w dużej mierze sytuacją na gamingu, porażką eleven bit Studios. No i tutaj jakby rynek ze względu na porażkę eleven bit Studios e, związaną właśnie z premierą Frostpunka dwa, no stwierdził też, że tutaj no w takim razie obniżamy gdzieś tam tę kapitalizację tym pozostałym spółkom. No i też tutaj jest obawa o e, grę, e, którą teraz ma mm, publikować Creepy Jar, czyli ich najbliższy tytuł, a więc e, tytuł e, o nazwie Star Rapture. No i tutaj jest mniej więcej, widzicie, jak ten Star Rapture ma wyglądać. To jest jakiś gameplay reveal pokazany, tak, przez spółkę, czyli to jest taka E, właśnie zaawansowany system walki z mnóstwem eksploracji w otwartym świecie, graj samodzielnie w zespole i tak dalej, walcz z hordami potworów. Czyli to jest taka gra bardziej gdzieś tam, że budujemy sobie bazę właśnie już w takim świecie bardziej futurystycznym, tak, czyli, czyli, czyli coś zupełnie innego niż Green Hell tak naprawdę, no ale też jest budowanie bazy, jest tutaj ta walka z jakimiś e, widzicie, pająkami, jakimiś robalami i tak dalej. E, no i pytanie, czy rynek gdzieś tam to, to kupi. E, na razie jeśli chodzi o akcjonariuszy, inwestorów, no oni są w zasadzie przerażeni tutaj właśnie, że ta gra może gdzieś tam no nie odnieść sukcesu i też te spadki są tym spowodowane na kursie, że no tutaj tak naprawdę jest wyceniana klęska tej gry już w tym momencie i uważam, że mm, moim zdaniem osobistym rynek tutaj trochę przesadza, bo takie gry jak, jak nawet w tym klimacie jak to Star Rapture czasem odnoszą sukces i może się tak zdarzyć, że akurat tej grze się powiedzie. A moim zdaniem też jest na tyle gdzieś tam długi okres czasu do, do premiery, bo ta premiera ma być pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, z tego co tam czytałem w, w S P, czyli tutaj jeszcze mamy gdzieś tam rok do premiery tej gry Star Rapture, że no moim zdaniem tutaj może dojść do jakichś pozytywnych zmian, no bo to jednak ta spółka Creepy Jar jest moim zdaniem spółką jakościową, która może tutaj jeszcze zaskoczyć, jeśli chodzi o tą grę. I no kto wie, tym bardziej, że ta wishlista jest też taka, no ja przypuszczam, że dla wielu osób jest rozczarowująca, no bo to jest sto sześćdziesiąte miejsce na globalnej gdzieś tam wishliście Steama, no natomiast to też nie jest takie miejsce na wishliście, że mm, nie można sobie wyobrazić gdzieś tam, że powiedzmy za rok e, ta gra będzie wysoko, czyli na przykład ja jestem sobie w stanie spokojnie wyobrazić, że ta gra na przykład za rok będzie w top pięćdziesiąt, tak? E, jak dzisiaj ma sto sześćdziesiąte siódme miejsce, oczywiście tutaj trzeba jakiś marketing porobić i tak dalej, ale wiecie, no Creepy Jar ten pipeline ma dobry, no oni tak naprawdę jedną tą grę wydali, ten Green Hell, i on był sukcesem, tak? E, zobaczymy. E, także ja bym tutaj jeszcze, jeszcze gdzieś tam nie skreślał tego e, projektu Star Rapture też i moim zdaniem też może być nawet pod ten Star Rapture, bo moim zdaniem tutaj dochodzi do takiej przeceny, że rynek skreśla tą grę i wręcz jakby wycenia to, że ona jeszcze dobije ten kurs może gdzieś tam. A, a moim zdaniem, no tutaj już doszło do takiej przeceny, że ja bym się spodziewał wręcz odbitki pod to Star Rapture jednak, że, że tutaj gdzieś tam rynek przesadził I na tyle jest długi okres czasu do premiery gry, że tak jak mówię, ta wishlista, jeśli by było tutaj top sto na przykład już, no to moim zdaniem to może zwiększać gdzieś tam presję jednak na wzrost tego kursu Creepy Jar. Zresztą nawet teraz, no takie spadki już na te poziomy cenowe dwustu pięćdziesięciu kilku złotych, moim zdaniem, moim zdaniem, no tutaj nawet jak popatrzeć technicznie na ten wykres, no to aż się prosi na od, o odbitkę na trzysta osiemdziesiąt. <laughs> Tak? E, trzysta siedemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, tak, tak technicznie, tak, tak na pierwszy look, nie? Na pierwszy look tutaj odwrócona głowa z ramionami i cyk, lecimy gdzieś tu pod te czterysta złotych. E, a jakby tak poszedł kurs, no to to jest tak naprawdę pięćdziesiąt procent zarobku. E, także mm, wydaje mi się, że tutaj y, jak najbardziej coś takiego może się na tym wykresie zdarzyć. Oczywiście mogą być też dalsze spadki, natomiast jestem na to gdzieś tam przygotowany, bo, e, no bo tak naprawdę mogą być, mogą być tutaj też dalsze spadki. Yy, wiadomo, że sytuacja techniczna to jest gdzieś tam taki trochę spadający nóż. No tylko, że wtedy ta pozycja po prostu najprawdopodobniej zmieni się w taką pozycję moją długoterminową, tak to nazwijmy, a yy, i, i prawdopodobnie ten creepy jar będzie gdzieś tam rozgrywany już w ramach wtedy kolejnych ruchów, a po prostu resztą portfela będę musiał zrobić, e, zrobić te wyniki, o których Wam tam e, mówiłem, no bo długoterminowo, tak jak mówię, e, wydaje mi się, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten kurs będzie tutaj dużo wyższy, bo, no bo będzie granie też pod Green Hella dwa, tak, czyli przed, pod kontynuację tej właśnie e, pierwszej ich gry, która okazała się tutaj wielkim sukcesem, e, i sequel, no na pewno będzie gra, e, uważam, pod dużo wyższe poziomy niż te dwieście pięćdziesiąt złotych, które mamy tutaj obecnie, a tak jak mówię, nie wykluczam gry pod samą Star Rapture, jeśli tutaj sytuacja się rozkręci troszeczkę z tą premierą. No dobra, także mamy tutaj o Creepy Jarze. No i jeszcze powiem dwa słowa tutaj o Newagu, którego się zdecydowałem tam na sprzedaż części akcji. Ja tutaj sprzedawałem tam po czterdzieści jeden złotych mniej więcej te, te, te akcje. Dlaczego, dlaczego się zdecydowałem na gdzieś tam skeszowanie? No bo tak spodziewałem się, że jednak troszeczkę najprawdopodobniej to, co Wam mówiłem, że dojdzie do jakiejś korekty w rejon właśnie ten, który mamy teraz obecnie, czyli tam mniej więcej tych trzydziestu dziewięciu złotych. No i to się już dokonało i teraz pytanie jest, czy idziemy dalej do góry tutaj? To jest gdzieś tam mój scenariusz taki bazowy jednak. Czy idziemy głębiej, w sensie w głębsze zejście i wtedy głębsze zejście by było gdzieś, myślę, do tych poziomów, czyli to by było do poziomu trzydzieści sześć pięćdziesiąt mniej więcej.
i dopiero idziemy do góry. To jeszcze jest takie z gwiazdką, także tutaj jeszcze też na Newagu trochę czekam, trochę tam też znowu ta afera z impulsami odżyła i tutaj też to spowodowało, że stwierdziłem, kurs jest wysoko, zaczynają tam grzać znowu tą aferą z impulsami, to mówię, trochę tych akcji sprzedam, wypnę tą gotówkę i po prostu prześpijmy się trochę na pieniądzach, poczekamy na jakieś okazje. A jeśli chodzi o mirbud, bo to od razu też rzucę tutaj, dlaczego się też tam na Mirbudzie trochę skróciłem. No stwierdziłem, że jednak może za dużo mam po prostu tam na tym Mirbudzie tą pozycję i troszeczkę też tam e, przyciąłem, przyciąłem tą pozycję na Mirbudzie, ale to nie wynikało z jakichś tam technicznych, że coś mi się nie spodobało, czy nie, tylko po prostu tak stwierdziłem, że może jednak trochę przesadziłem <laughs> z udziałem tej spółki po prostu e, w moim e, portfelu. No i teraz Wam prezentuję, jak wyglądał portfel tutaj na tego trzynastego grudnia po zamknięciu tutaj sesji. Teraz Wam będę prezentował to w dwóch screenach. Wcześniej Wam jednym screenem pokazywałem po prostu tą pozycję Twoje papiery, jak to się tam kształtowało. Natomiast w tym momencie muszę w dwóch screenach pokazywać, no bo mam pozycję gotówkową też, czyli te akcje, czyli moje papiery to jest po prostu dziewięćdziesiąt tysięcy w tym momencie osiemset czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. No a z racji tego, że mam piętnaście tysięcy sześćset trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt sześć groszy gotówki, która po prostu tutaj się grzeje i czeka na okazję, no to to Wam pokazuję, jak wygląda ten portfel po prostu w dwóch screenach. Jak widzicie, na chwilę obecną całość portfela to jest sto sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt cztery złote i osiemdziesiąt osiem groszy, czyli jesteśmy w lekkim zarobku, w zasadzie tam no jeden przecinek cztery procent mniej więcej na plusie, także jest lekki zarobek od, od startu tego portfela, czyli tam w trzy tygodnie lekki zarobek, no ale zważając na to, że tutaj w międzyczasie mamy od kilku gdzieś sesji, myślę od czterech, pięciu korektę, to myślę, że i tak ten portfel, który zbudowałem, się dość dobrze tutaj trzyma, zważając właśnie na, na tą korektę i też na częste zmiany, które tutaj dokonywałem, a to też się wiąże z prowizjami, które tutaj w międzyczasie były pobierane i odciągane od tej kwoty, więc, więc myślę, że nie jest źle. Teraz Wam pokażę tutaj, jak to wygląda na chwilę obecną na, kole-, na konkretnych papierach. A więc tak to wygląda tutaj na konkretnych papierach już, czyli tak naprawdę na pięć spółek, które obecnie mam w portfelu. Trzy są w zarobku i zobaczcie, Creepy Jar też od razu w zarobku. Kupiłem tutaj po dwieście pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt, kurs zamknięcia w piątek dwieście pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt.
No, także fajnie, bo tutaj już ta, ta spółka gamingowa gdzieś tam e, zaczyna zarabiać, chociaż zobaczymy, jak to się tam rozstrzygnie, ale myślę, że tu jest szansa na takie dość nawet, e, tak jak powiedziałem, dynamiczne odbicie do, do góry. No jeśli chodzi o mirbud, on troszeczkę zaczyna w końcu odrabiać gdzieś tutaj te, te straty. No i zobaczymy, zobaczymy jak tutaj dalej się sytuacja będzie rozwijała. Na razie jest na minus pięć procent. Jeśli chodzi o newag, no to mimo korekty on jest znowu tutaj prawie plus pięć procent, tam plus cztery przecinek siedemdziesiąt dwa w chwili obecnej. Torpol, zobaczcie, sensacja mi tutaj <laughs> zszedł na stratę, mimo iż on tam był już chyba po trzydzieści sześć złotych nawet chodził ten Torpol, czy tam trzydzieści pięć, no dość, dość ładnie chodził. To już zszedł mi tutaj na lekką stratę. No i X T B tutaj trzyma się w zysku minimalnie jeden przecinek piętnaście procent. Także tak to wygląda na chwilę, na chwilę obecną. No, fajnie, że jesteśmy gdzieś tam, cały czas trzymamy się w tym zarobku, mimo tutaj zmian, mimo że sobie zrobiłem też pozycję gotówkową, co mi się wydaje, że jest dość fajne też, że mamy jakąś taką poduszkę finansową pod tutaj łapanie potencjalnych okazji. No dobra, także dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku, co sądzicie o tych zmianach, które wykonałem. No i trzymajcie się, do następnego. Cześć.